Głupie sprawy. W dzisiejszym odcinku wystąpią Bogumiła Kaktus oraz Angelika Szczur. A w pozostałych rolach... Ach, są...
Luna Korea i Aniela Polska.
Witamy w sprawach polskich influencerek. W dzisiejszym odcinku...
Jak mogłaś?
Ła! Fajnie, że jesteśmy przyjaciółkami.
Tak, najlepsza przyjaciółko. A co ze mną?
Um... Ach, jaki świetny dzień, jak zwykle. Dostaję nowe powiadomienia od widzów, ale chwila, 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 chwila. Jeden z moich widzów kupił mi nowe Porsche!
Nie, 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 nie. To nie jest twoje Porsche. To jest moje Porsche.
Um, ale ja przecież widziałam, jak y, widz mi obiecał Porsche.
Ale to może nie twój widz, tylko mój widz.
Co? Ale ja pamiętam, mi obiecał.
Aha.
O, więc to musi być... Co? To moje auto?
O! Już nie.
Jak mogłaś ty wredno? Okej, wdechy i wydechy, tak jak zalecił, tak jak zalecił psychiatra. A, a.
Tak, dlatego się ze mną nie zaciera.
Po ciężkim wypadku nasza główna, nasza jedna z głównych bohaterek zapadła w, wielk- w piętnastoletnią śpiączkę. Nie no, tak naprawdę przespała piętnaście minut. Ym, ale ko- przy, była u jej boku jej koleżanka, która przespała z nią, ja też to piętnaście minut.
A tymczasem u, u Luny zaprosiła przyjaciółkę, by się z nią przejechała.
Ale...
Chodź, przejedziemy się. Dobrze. Zapnijmy pasy, bo zawsze może stać się.
Bezpieczeństwo na drodze!
<laughs> Tak, o nie, weź mi włosy z tego, bo inaczej ktoś zjadę.
Aaaa! Bum!
Bum. Bum.
Nasze przyjaciółki wjechały w ścianę. Nie wiadomo, czy y, któraś z nich to przeżyła. Nie no, a tymczasem nasza kochana Angelika Szczur...
Niestety.
<gasps> O, ile ja przespałam? Ile ja przespałam? Przespałaś równo dwadzieścia minut. Serio? To mój rekord. Ym, okej. Okay. A co tam u tej, która we mnie wjechała? No co tam u niej? Chwila, co tam się od, od nie Pawla? Ym, dobrze tej! Dobrze jej tak, dobrze. Ha! A ty byłaś nawet dla mnie dobra, możesz stąd wyjść. O nie, pasy miałaś zapięte. Widzisz? Jakbyś nie miała zapienek pasów, to byś mogła się wyciągać pod auta, nie to co teraz. Gdybyś nie zadawała się z tą głupią babą.
Co ty powiedziałaś? Co ty zrobiłaś?
A ja myślałam, że umarłaś! O, o, o nie! A! A! O, przepraszam.
Przepraszam, a ciebie też nie przepraszam.
O, jak dobrze, że znowu jesteśmy bestii.
Najlepsze. Co? A co ze mną? Um, ty jesteś bestii.
Um, numer dwa.
Ja nie chcę być numer dwa. Miałaś mi kupić buty.
<laughs>
Przepraszam.
Przepraszamy, okej. Okay. Um.
Powrócimy po krótkiej przerwie reklamowej.
<laughs> Techniczny. Po przerwie reklamowej. Chcesz kupić ubezpieczenie na dom? Tylko dziś! Dzisiaj są tradycyjne ceny, jak w Biedronce, tylko że to nie jest Biedronka, tylko ubezpieczalnia domów.
Ubezpieczy ci grad, deszcz, trzęsienie ziemi.
I ubezpieczy ci wszystko.
I dostaniesz ubezpieczenie, pieniądze za darmo.
Za darmo.
Koszt produktu tylko milion złotych. Pa, pa!
Po przerwie na reklamy.
Um, um.
No, jakby to powiedzieć...
Nie patrzcie na mnie, ja nawet butów nie mam. Moi fani lubią mnie tylko dlatego, że zadaję się z tobą, a jak już się z tobą nie zadaję,
Nie, nie odchodź!
odejdę.
Nie odchodź z naszej ekipy.
Skoczę z budynku.
Nie.
Tak, skoczę.
Nie rób takiej tragedii!
I po...
Ludzie oszaleją w social mediach!
Nie oszaleję. Nie, proszę.
Nie rób tego!
Nie. Zrobię to.
O nie.
Tak w ogóle powinnaś sobie zrobić, zanim umrzesz, powinnaś sobie zrobić operację na dupę. Masz trochę za dużą.
Eee, co powiedziałaś? Znajdujemy się teraz na dachu budynku.
O! O!
Nie! Eee, złapałam cię.
Nie! Nie! Nie róbcie tego! Nie! Nie róbcie!
Ale nie złapałam, spokojnie, ona żyje.
Uff.
<laughs> O nie. E tam, i tak nikt jej nie lubił.
No, nikt jej nie lubił.
Koniec.
Nie! Wszystkie miały pogrzeb, bo skoczyły z budynku za jedną.
Aj.
Eins fein kija.
Smutne. <laughs> Ale smutne.
Koniec. A auto przetrwało i teraz wiedzie życie influencera w tajnym mieszkaniu.
Chcecie kolejną część? Dajcie znać w komentarzu.
Tak.
Co? To my żyjemy?
O.
Wiecie co? Muszę wam coś powiedzieć.
No, tak, słuchamy.
Mam bachorka.
W dzisiejszym odcinku wystąpią... Zuza, pamiętasz może jak one miały na imię?
Mm, um, ta chyba była... Jedna to była Angelika chyba.
Tak, jedna to była Angelika Szczura, nie pamiętam tej pierwszej.
To była...
Poczekaj. Ta, yy, kaktus miała na nazwisko.
Tak, to była kaktus.
Ale jak miała na imię?
Katarzyna chyba?
<laughs> Nie, poczekaj, Bogumiła, ta!
Tak.
W dzisiejszym odcinku wystąpią Bogumiła Kaktus oraz... Ka- oraz poza sceną. Wow!